Jest dziewiąta, tu pierwszy program Polskiego Radia.
Jezus Maria, co to za dźwięk? Zastrzelę tego, kto mi to włącza z samego rana. Chwila. Przecież to z mojej kuchni gra.
Tu Polskie Radio. Słuchacie audycji Lato z Radiem.
No chyba cię coś grzeje. Jakim cudem to się w ogóle włączyło, to ja nie mam zielonego pojęcia, ale jak już wstałem, to chociaż kawusia się należy. Mleka nie ma. Oho, widzę, że cukru też. Przecież dopiero co zakupy robiłem. W sumie to i tak musiałbym dokupić jeszcze parę pierdół, to się przejadę. Przy okazji zatankuję mojego bolida, bo się rezerwa wczoraj zaświeciła. Nie mam pojęcia, kiedy to wyjeździłem. Chwila, co jest kurde kurde. No to fajnie. Chwila, chwila, jeszcze muzyczka na umilenie podróży.
Ustawa dotycząca Odry będzie dotyczyła przede wszystkim wspierania inwestycji.
To fajnie buja, to niech leci. Dobra, nie jest źle, spodziewałem się większego ruchu. W sumie to jest dziesiąta, wszyscy w robocie siedzą, więc nie ma co się dziwić. No i super, praktycznie cały parking pusty. Byleby mi nikt go nie zastawił jak w zeszłym tygodniu. No to lecimy na polowańsko. Jasny gwint jak drogo, przecież w zeszłym tygodniu te płatki kosztowały co najmniej dwa złote mniej. Mleko jest. A gdzie cukier? Pójdę spytać, może przenieśli na inny regał. Dzień dobry, pytanko mam, gdzie przenieśliście cukier, bo nie mogę go znaleźć.
Przykro mi, cukru nie ma i nie wiadomo kiedy będzie.
Aha, no to cudownie, w takim razie tylko to poproszę.
No po prostu jaja do kwadratu.
PiS ponad wszystko. Żeby od początku jestem z PiS-em i do końca chyba mej, mego życia będę z PiS-em.
Pierwszy, jedyny rząd. Wspaniały.
Czy te baby naprawdę nie mają niczego innego do roboty? Jadę zatankować i wracam na chatę, bo szkoda dnia, żeby tracić czas na szukanie cukru. Normalnie kabarecik.
Ile?
To jakiś żart, prawda? Chyba że im się coś popsuło z tymi cenami. Pójdę spytać się tego typa, co tam stoi. Przepraszam, chyba wam się te cenniki popsuły, bo jakieś za wysokie te ceny.
Nie, proszę pana, wszystko jest w porządku, to są normalne ceny.
Aha.
To jak będzie? Lejemy do pełna?
Panie, z taką ceną to nawet do połowy nie zaleję, bo tyle nie mam. Lej pan za stówę. Co jest grane?
Pan się nie przejmuje, tak jest codziennie.
To ja lepiej pójdę zapłacić. Dzień dobry, siódemka za stówkę.
Jasna sprawa.
Mogłaby mi pani powiedzieć, czy jest tu gdzieś w okolicy jakiś sklep rybny?
Wie pan co? Na razie to wstrzymałabym się z jedzeniem jakichkolwiek ryb.
Ja tu czegoś nie rozumiem. Cukru nie ma, ryb jeść nie można, a można w tym kraju dostać coś, co w ogóle będzie i nie będzie zagrożeniem dla naszego zdrowia?
Przykro mi, tak tu jest codziennie.
To jest jakiś cyrk.
Szerokiej drogi panu życzę.
A zasadził panu ktoś kiedyś kopa w dupę?
Nasza jest Polska tylko, tylko my, Polacy!
Jasny gwint, a co tym razem? Przepraszam, panie władzo, co tu się dzieje? Jakieś święto narodowe?
Nie, to strajk przed urzędem miejskim.
Jeszcze mi pan powiedz, że tak tu jest codziennie.
Nie, ale od czasu do czasu się zdarza. Niestety nie mogę tędy pana przepuścić.
Tylko że ja chcę przejechać, bo chciałbym dojechać do domu.
Przykro mi, proszę pojechać inną drogą.
No to wspaniale.
Halo?
Halo, dzień dobry. Z tej strony Klara Sobieraj z Regionalnego Centrum Wsparcia Ekologii.
Jasny gwint, co za gówno. Muszę przestać oglądać filmy ze Stathamem przed snem. Nigdy więcej.